Podkreślę to, co już kiedyś mówiłem. Nie dotarłem do żadnych dokumentów, które mówiły o jakimś procesie negocjacyjnym. Również rozmawiałem z panem skarbnikiem, panem Lisoniem, który jest długoletnim pracownikiem i na pewno by coś na ten temat wiedział. Absolutnie mówi, że takich negocjacji nie było. Rzeczywiście kwoty, które padają, siedem milionów, czternaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, to są kwoty, które są kwotami medialnymi. Jedynym procesem, który był związany z kupnem tego terenu, był proces przeprowadzony przez burmistrza Kolbiarza. Na podstawie operatów szacunkowych ze strony F S O, jak i ze strony Urzędu Gminy w Nysie została ustalona i wynegocjowana kwota dwudziestu dwóch milionów złotych, tak w zaokrągleniu. Dlatego chciałbym uciąć te wszystkie spekulacje, które mówią o tym, że wcześniej można to było kupić za czternaście milionów, albo za dziesięć, albo za siedem. Jeżeli tak można było, <clears throat> to żałuję, że tak się nie stało, bo kilka lat bylibyśmy do przodu z zagospodarowaniem tego terenu. Chcąc wyprostować ten temat i raz ostatecznie wyjaśnić temat wcześniejszych negocjacji, otrzymaliśmy pismo z fabryki samochodów osobowych. To pismo panu redaktorowi przekażę, które wskazuje jasno. Szanowny panie burmistrzu, działając w imieniu Fabryki Samochodów Osobowych w Warszawie, dalej F S O, informujemy, że zarząd Fabryki Samochodów Osobowych nie prowadził z poprzednimi władzami gminy negocjacji w przedmiocie sprzedaży terenów dawnego zakładu F S O w Nysie. Myślę, że jasno i wyraźnie pan Gustaw Lipiński i pani Zofia Duran, czyli członkowie zarządu F S O, wskazali, że takich rozmów nie było. Potwierdzają natomiast, że były prowadzone rozmowy w zakresie zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu. Mogę to pismo panu redaktorowi przekazać, tak żeby ewentualnie je udostępnić i rozwiać wszelkie wątpliwości na ten temat, że były prowadzone negocjacje, że można było taniej, albo że coś się jeszcze innego w tym zakresie wydarzyło.